Czy mężczyzna chce z Tobą być? Pomyśl o sobie, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach i że ten rozkład jest Twój. O, dobra. Ty jesteś w takich energiach, gdzie zła, zła, możliwo stara się ograniczyć siebie w kontakcie z ludźmi, stara się po prostu e, cale między wami, między wami taka jakaś troszeczkę obraza, złość, czy przerwa, to, że nie odzywa się, nie ty, nie on, albo możliwe każdy obraża się. I po prostu taka energia idzie, że każdy chce tego szansa otrzymać i każdy po prostu pokazuje swój charakter i nie idzie dalej. W energiach takich chłodnych, troszeczkę takich znudzonych z tego wszystkiego, co między wami się dzieje. No ciężko, powiem, że. Dobra. Czy mężczyzna chce z Tobą być? Czy mężczyzna chce z Tobą być? Pomyśl o swoim mężczyźnie i zobaczymy. Powiem tak, że to, że jesteście taki wybór możliwy, nie? Mężczyzna już zrobił swój kierunek i zobaczymy zaraz, jaki kierunek zrobił, w jaki kierunek zrobił ten wybór, ale w tenże czas u niego całkiem zmienia się życie. On całkiem dochodzi do tego, że on po prostu musi zmienić sam swoje życie, wziąć wszystko w swoje ręce. Mężczyzna jest zakochany, mężczyzna chce rodziny, mężczyzna chce przywrócić, można powiedzieć, do góry nogami swoje życie całkiem. On już zrobił swój wybór, naprawdę. Mężczyzna, który, możliwe między wami jest różnica, możliwe między wami jest taka mm, religijna różnica, możliwe wiekowa różnica, możliwe w tym, że em, taka finansowa też różnica, można liczyć się z tym. I tu on rozumie, że z jednej strony on musi o ciebie walczyć, bo ty możliwe jesteś daleko i troszeczkę tak możliwe i chłodno, bo tak jak w tych energiach, gdzie każdy gdzieś obrażony i każdy gdzieś zły, no to tutaj taka sytuacja, chociaż uczucia on bardzo, bardzo. A czy ty chcesz z tej kobiety być? Czy ty chcesz?
On mówi, że prosto tak, ja rozumiem, w moim życiu nie stała się ta sytuacja, że nie prosto tak on cię spotkał, nie prosto tak ty w jego życiu jesteś. I on to zrozumiał. On zrozumiał, że ty dla niego jesteś szansem, taki, że on chce po prostu, że jemu gdzieś z nieba spadła <laughs> taka gwiazda. I on naprawdę chce być z tobą. On mówi, że ta, ja jestem zły, ona jest zła i on to rozumie, ale to, że to się dzieje w waszym życiu, to nie prosto tak i u ciebie, i u niego. I tak jak on sam kieruje swoim życiem, on rozumie, że ja, że dużo od nas zależy, dużo od nas zależy, co się dzieje między nami i co będzie, i czy ten związek będzie, i co będzie między nami dalej. No ja mówię, że każdy teraz siedzi sam po sobie, ty jesteś sama, on sobie sam i każdy gdzieś tam kręci w głowie. No mężczyzna zrobił swój już wybór, gdzie w kierunku ciebie i on rozumie, dobra, co on zrozumiał? On zrozumiał, że no mężczyzna, ja powiem tak, przeszedł transformację albo tutaj przychodzi, on zrozumiał, jego transformacja jest ta miłość, że on e, przeżywa, martwi się. E, ta transformacja spowodowała to, że on zrozumiał, że jego życie zmieniło się i on inaczej patrzy na życie, inaczej kierunek i on chce jednak pokazać te swoje uczucia, które jest do ciebie, chociaż on sam ze sobą walczy. On nie chce pokazywać, że on jest zakochany, że na tobie jemu zależy, bo on normalnie tak jakby sam chowa swoje uczucia i stara się nikomu nie pokazywać. Prosto, chociaż on sam po sobie bardzo jest taki działający. On po prostu jak czegoś chce, on od razu działa. On idzie, coś robi. Um, od jakoś tak. Dobra. Przyciągania bardzo. On też sam czasami, on zły na te przyciągania. On też zły na to, że on do ciebie takie ma przyciąganie mocne. Może, że on też nie rozumie, dlaczego tak jest. On mówi, że, że ja po prostu, no on coś, jest nieszczerość, jakaś nieszczerość między wami. On e, czegoś nie mówi tobie, chociaż rozumie i, i on rozumie, że przez to, że on tobie coś nie mówi szczerością i ty jesteś zła przez to, że on nie jest tobie szczery całkiem. I on to rozumie, on rozumie, że to jego, to jego wina, że między wami z jednej strony mm, może być szczęście, a z drugiej strony on i siebie męczy, bo on okłamuje cię w czymś i on rozumie, że ty jesteś zła przez to, że jest kłamstwo, ale przyciągania bardzo mocne, bardzo. Co będzie dobre? No to miłość, tutaj po prostu szczera miłość. I Mężczyzna chce być. No tutaj nie ma co pytać, bo tutaj jest miłość, mężczyzna chce, mężczyzna męczy się, mężczyzna po prostu, on rozumie, że on zmęczony już tym kłamstwem, tym wszystko, on e, rozumie, że on nieprawidłowo działał w twój kierunek, on rozumie, że on chce działać, ale w ten czas on rozumie, że on bardzo z tobą niefajnie pos-, tak jakby coś zrobił w twój kierunek i takie to było nieprzyjemne, nieładne, niedobre i on to rozumie, on przez to trochę przeżywa, on rozumie, że ty um, jesteś raz, że daleko, a po drugie, że um, taka e, gwiazdeczka, która um, możliwo on cię widzi przez internet, możliwo gdzieś te zdjęcia wystawisz i tutaj wygląda tak, że on patrzy na ciebie, on mówi, że ja nikogo nie chcę oprócz niej, że ona jedna, która świeci dla mnie i on bardzo chce działać, on zmienia swoją energię teraz i będzie działać w twoją stronę. Między wami, ja mówię, że nie, nie ma kontaktu. Całkiem możliwe. Napiszę do ciebie, napiszę, takie jakaś S M S będzie taka bardzo delikatna. On rozumie, że ty jesteś bardzo wymagająca i ty jesteś bardzo intuitywna i ty jego bardzo czujesz, ty po prostu na tyle już możesz poczuć mężczyznę jego, tak, że on po prostu rozumie, że ty wszystko wiesz, że on tylko zaczyna działać, a, a ty wszystko wiesz o nim, że on po prostu nie może tak jakby z tej chytrością swojej albo gdzieś skłamać, on nie może, on po prostu on rozumie, że ty, że ty wszystko o tym możesz domyślać się. Też możesz być kobietą, o której nikt nie wie, prosto. Czy będziesz wcale działać w, w twój kierunek? On zaczyna od nowa, on, on rozumie, że ty po prostu jesteś tą kobietą, którą on chce być. On, na poc-, on teraz jeszcze nie wie, jak to zrobić. Jeszcze na razie on myśli, jak to zrobić, żeby po prostu powiedzieć to, że ty dla niego jesteś stabilną kobietą, niezależną kobietą, którą on po prostu pragnie, którą on chce zacząć na nowo i zacznę, tylko on po prostu zaraz składa plan, dlatego że on na razie jeszcze nie rozumie, jak to zrobić, żeby być szczęśliwy z tobą. On na razie to wszystko kieruje, ale zaczyna działać, bo już, już on nie może wytrzymać. No czekaj.